Cześć, witajcie <clears throat> w nowym odcinku z gry Stumble One Free Stumble, czyli wersję demo demonstracyjną, gdzie będzie po prostu to be-, gdzie będę nagrywał tak jakby taką miniserię z tej gry. Będzie ona, jeszcze dokładnie nie wiem, ile będzie mogła mieć odcinków, ale będę się starał, będę się starał ją przejść w maksymalnej ilości, jaką mogę. Mm. Nie będę jakoś, e, szczególnie dużo gadał, ale na przestrzeni czasu zobaczycie, o co dokładnie w tej grze chodzi. E, i tak dalej. Jest to taka w miarę, y, prosta gra. Tak jak mówię, możecie sobie wersję demonstracyjną, y, pobrać łatwo na Steamie, bo tak naprawdę prawie nic zbyt, zbytnio nie musicie robić. Y, będzie coś, ale pokazanie, jak mniej więcej wszystko tutaj wygląda w tej grze i tak dalej. Sama gra, pełna wersja na Steamie kosztuje yy, yy, sama gra na Steamie kosztuje coś koło dziewięćdziesięciu trzech złotych lub dziewięćdziesięciu jeden, bo dokładnie nie wiem, ale, ale wiem, że po samej wersji demonstracyjnej widać, że opłaca się ją kupić. To jest naprawdę przyjemna w graniu i nie jest jakoś strasznie, nie jest nudno. Sama gra jest Samą grę już e, jakiś czas grałem, ale to nie było jakoś dużo, bo grałem jakoś tak tylko przez chwilę, żeby mniej więcej wiedzieć, o co chodzi w tej grze, żeby się nie uczyć wszystkiego. Ale wiadomo, o co chodzi. Mam nadzieję, że wam się to spodoba. Sama gra jest dość yy, młoda, jeśli chodzi o to, zadebiutowała na Steamie. Jest w sumie dość popularna, więc mogliście już gdzieś o niej słyszeć. Yy, Dokładną nazwę gry wrzucę wam. Yy, Dokładną nazwę gry wrzucę w, albo w tytule, albo w opisie, chociaż prędzej myślę, że w tytule. No ale wiadomo, sama gra ogólnie e, ma dużo do zaoferowania, jeśli chodzi o sam e, fakt rozbudowania. Naprawdę od wczoraj, kiedy kolega mi ją w sumie polecił, e, od wtedy bardzo przyjemnie mi się, jak sobie ją pobrałem, bardzo przyjemnie mi się w nią grało. Jest, mówię, warto sobie pobrać chociażby tą wersję demonstracyjną i spróbować, może się skusić na kupno pełnej wersji, czy tak jak sam mówiłem, ja mam tylko tą demonstracyjną, bo pełna wersja gry kosztuje dziewięćdziesiąt trzy złote, ale patrząc na to, ile ma do zaoferowania, no to wydaje mi się, że jest to dość opłacalna cena za grę, która z tego co pamiętam dobrze ma D L C, czyli tak jakby takie rozszerzenie. Eee...
Eee, w samej grze trzeba uważać podczas właśnie trzeba uważać właśnie na policję, która często się pojawia i może wam zagrażać tym, że może was złapać, na przykład postawić mandat. Mm. Nie chciałbym się powtarzać, ale tak jak mówiłem, jest dość przyjemna. Jeśli chodzi o sam... W głównej mierze rozgrywka polega na tym, chodzimy sobie, zbieramy sobie różne rzeczy, sadzimy roślinki, pakujemy je, roznosimy mieszkańcom z miasta. Sam początek gry pominąłem, robiąc to już samemu, bo stwierdziłem, że wtedy film trwałby trochę za długo, bo jednak tworzenie postaci wydaje mi się, że dość nudne. Dlatego stwierdziłem, że pominiemy tak jakby ten pominiemy ten proces, no i po prostu zajmiemy, zajmę się samą rozgrywką. Jak widać, no właśnie takie początki są.
Jak tutaj można zobaczyć, jeszcze tutaj jest dokładne pokazanie, co o, na czym polega dokładniej cała gra. Sama gra miała w sumie duże branie pod tym względem, bo można tutaj właśnie, i to był nasz tak naprawdę pierwszy deal. Tutaj można kliknąć, żeby się gra zapisała. Ja dziękuję za oglądanie. Zapraszam do następnego odcinka, który będzie, który będzie się, który pojawi się mniej więcej za parę dni, jutro albo za tydzień. Jeszcze dokładnie tego nie wiem. Do zobaczenia w, w następnym odcinku. Żegnam.